Mamy czwartek, a to oznacza, że nowy tydzień zawitał do GTA Online, a wraz z nim nowa rotacja premii, zniżek, a także innych pomniejszych aktywności. Wszystko, co wam dzisiaj pokażę, będzie obowiązywać od 30 października do 5 listopada 2025 roku. Zaczynamy standardowo od podium, na którym znajduje się tym razem Ocelot Penetrator. Przechodzimy do klubu samochodowego, z którego może zgarnąć Ocelot Ardent. A do testów masz Pegasi Waka, Vapid Blade, Enus Stafford, a także D-klasę Vigero ZX, oczywiście w wersji HSW. A na wystawie znajduje się Benefactor Krieger, a także Overflod Pipistrello. Simeon także odświeżył swoją ofertę i teraz możemy u niego znaleźć pojazdy takie jak Grotti GT500, DVC 770, Albany Frankenstange, D-klasę Tornado Ratrod, a także Chariot Caravan Romero. Na złomowisku do kradzieży mamy trzy nowe pojazdy. Pierwszym z nich jest Vapid Eli. Mamy tutaj do czynienia z misją MC Tony. Dalej jest Lampadati Casco, misja Długanowie i Trufa the Trucks, misja Kontenerowiec. W szwalni także pojawiły się nowe priorytetowe akta i tym razem podwójną kasę dostaniecie za akta Czarna Skrzynka. W tym tygodniu mamy ostatni tydzień Halloween. Jeżeli chcecie zobaczyć, jaki dokładnie kontent Halloweenowy jest dostępny, co jest nowego, no to odsyłam was na mój drugi kanał. Tam co tydzień ten event dokładnie relacjonuję. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Standardowo oczywiście segment ten otwierać będzie furgonetka z bronią, która dzisiaj znajduje się w tej oto lokalizacji. Jutro swoje położenie zmieni, więc warto dzisiaj tutaj zajrzeć. Przypominam, ceny tutaj są mniejsze, nie mają wymagań levelowych, a zawartość rotuje sobie co tydzień. Więc zobaczmy, co ciekawego w tym tygodniu możemy sobie kupić. A więc jest karabin ofensywny, strzelba bojowa, paralizator, ogłuszacz, wdowi strach, atomizer, a także piekielny kosiarz. Przechodzimy do pojazdów Warstock na sam początek. Tutaj taniej jest m.in. mobilne centrum operacyjne, a także Burrito Bookstars, naczepa przeciwlotnicza, a także Wastelander. Przechodzimy do bieda sklepu, tutaj taniej jest Vapid Retinu 2, Chariot Caravan Romero, Uber Max Sentinel Classic, D-klasę Tornado Ratrod, Albany Lurcher, Bravado Dorado, Albany Frankenstange, Vapid Caracara 4x4 i LCC Sanctus. Przechodzimy teraz do Legendary Motorsport, tutaj taniej jest Gallivanter Baller STD, Shitsu Hakuchu Drag, a także oczywiście Benefactor Krieger i w tym tygodniu macie ostatnią szansę, żeby ten pojazd odebrać za całkowitą darmochę. Stroje z aktualizacji Arena Wojny są taniej o 30%. Maski halloweenowe, a także te, które można w jakikolwiek sposób pociągnąć pod tematykę Halloween, są darmowe. Farby na twarz, które są bardziej powiedzmy o tematyce czaszkowej, także są darmowe. I tak samo sytuacja ma się z tatuażami. Jeżeli zawierają czaszkę, no to jest darmowy. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. I standardowo oczywiście zaczynamy od tego, że akcje społeczności są na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. Jeżeli jednak preferujecie tryby stworzone przez Rockstara, to tryb oprawca, w tym także oprawca Ramius, jest na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. No chyba że masz GTA Plusa, wtedy jest to premia razy 4.
Jeżeli jednak preferujesz walkę z zombiakami, no to przetrwanie na cmentarzu Ludendorff jest ta premia razy 3 hajs i razy 3 RP. I ostatnia premia, znajdźka cukierek albo psikus, jest ta premia raz 2 hajs i raz 2 RP. I proszę Państwa, to tyle.